Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o usunięciu skinów superbohaterek z gry Fortnite. Ale zanim to zostaw tutaj łapkę w górę, tak aby podbić statystyki tego filmu oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął was żaden news na moim kanale. Ponadto możecie wpisać potężny kod na Linopi przez 2 i na końcu do sklepu i coś sobie z nim zakupić. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka! Tak więc w sezonie czwartym, rozdziału drugiego do gry trafił skiny bohaterów oraz superbohaterek. Gracze je bardzo polubili ze względu na to, że można je samodzielnie edytować na wiele różnych sposobów, są ładne, a na dodatek bohaterkami gra bardzo dużo proplayerów. Swojego czasu dawały one bardzo dużą przewagę, jeżeli się miało ubraną całą czarną bohaterkę lub całą białą, ponieważ czarna dobrze kamuflowała się w zakątkach domu, a biała na śniegu. Po aktualizacji 15.20 Fortnite wyłączyło możliwość łączenia bohaterek czarna z czarną i biała z białą. A już tydzień po starcie nowego sezonu 7 gracze wynaleźli kolor dla bohaterek, który spowodował zablokowanie wszystkich bohaterów oraz superbohaterek w naszej ukochanej grze Fortnite. A mowa tu oczywiście o połączeniu kolorów fioletowego z fioletowym i kucnięciu na takim nowym fioletowym biomie, który możemy znaleźć obecnie na naszej mapie. Jest on bodajże obok tych małych pobocznych wież iglicy. 24 czerwca około godziny 15:30 została wprowadzona tajna aktualizacja oznaczona numerami 17.11, która wyłączyła wszystkie bohaterki i wszystkie skiny bohaterów z trybu aren oraz turnieju. Oznacza to tyle, że już nigdy nie zagracie skinem superbohaterki ani superbohatera na trybie areny lub też turnieju. Po prostu po nałożeniu takowego skina na tych trybach wczytuję wam podstawowy skin, czyli Bambika. Natomiast na casualach czy nawet na creative dalej możecie grać bohaterką, ale pamiętajcie, że dalej nie można łączyć kolorów czarnym z czarnym, białym z białym i jak się okazuje fioletowego z fioletowym. I to byłby już koniec tego odcineczka. Zostaw łapeczkę do góry, jeżeli podoba Ci się to, co tworzę i chcesz podbić statystyki tego filmu. Oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął Was żaden news na kanale. Ponadto możecie wpisać potężny kod na Linopi przez 2 i na końcu do sklepu i coś sobie z nim zakupić. A ja już wam nie zabieram czasu i trzymajcie się. Elo bounce!